Czytanie z Dziejów Apostolskich. Kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle spadł z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Przebywali wtedy w Jerozolimie pobożni Żydzi ze wszystkich narodów pod słońcem. Kiedy więc powstał ów szum, zbiegli się tłumnie i zdumieli, bo każdy słyszał, jak przemawiali w jego własnym języku. Pełni zdumienia i podziwu mówili: czyż ci wszyscy, którzy przemawiają, nie są Galilejczykami? Jakżeż więc każdy z nas słyszy swój własny język ojczysty? Partowie i Medowie, i Elamici, i mieszkańcy Mezopotamii, Judei oraz Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii oraz Pamfilii, Egiptu i tych części Libii, które leżą blisko Cyreny, i przybysze z Rzymu, Żydzi oraz prozelici, Kreteńczycy i Arabowie. Słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieła Boże. Oto Słowo Boże.
Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię.
Niech stąpi duch Twój i
Niech stąpi duch i odnowi ziemię. Błogosław duszo moja Pana. O Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie. Ziemia jest pełna Twych stworzeń.
Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię.
Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, nikt nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego: Panem jest Jezus.
Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne też są rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. Wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra. Podobnie jak jedno jest ciało, choć składa się z wielu członków, a wszystkie członki ciała, mimo iż są liczne, stanowią jedno ciało, tak też jest i z Chrystusem. Wszyscyśmy bowiem w jednym duchu zostali ochrzczeni, aby stanowić jedno ciało, czy to Żydzi, czy Grecy, czy to niewolnicy, czy wolni. Wszyscyśmy też zostali napojeni jednym duchem. Oto Słowo Boże.
Przybądź Duchu Święty, spuść z niebiosów wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź światłości sumień, o najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie, w pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie, światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj swej potędze, bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierni nędzę. Obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz Serca ranę, nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane, daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Amen, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja,
Alleluja,
alleluja. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wieczorem, w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych, napełnij serca parafian, serca naszych rodzin i zapal w nich ogień swej miłości. Przyjdź. Tak Kościół woła dzisiaj. Choć gdy mówimy o ogniu, to jest też taki naturalny odruch lęku, bo ogień spala. To, co się wydawało nieraz nam bardzo cenne, dobre, jest taki lęk przed pełnym otwarciem się na działanie Ducha Świętego. A Ewangelia ukazuje, że Jezus pragnie obdarzyć nas pokojem, byśmy nie musieli żyć w strachu, w lęku. Choćby ta dzisiejsza sytuacja tego koronawirusa, byśmy żyli roztropnie, ale nie w strachu. Pan Jezus obiecuje, że w mocy Ducha Świętego będą nam odpuszczone grzechy. Czyli ja nie muszę żyć z grzechem przez kilkadziesiąt lat. Bo to nie jest normalna sytuacja, gdy ja powtarzam ten sam grzech przy spowiedzi przez dwadzieścia, trzydzieści lat. Gdyby to jeszcze był grzech ciężki, to wtedy mam nawet zamkniętą drogę do Komunii Świętej. Ale Duch Święty ma nam dać taką moc, żeby jeden grzech po drugim całkowicie eliminować ze swego życia, żeby mógł żyć w zgodzie z własnym sumieniem, żeby mógł robić to, co rozeznaje, że jest naprawdę dla mnie dobre, dla rodziny i w perspektywie życia wiecznego. Czy rzeczywiście tego pragnę? Bo przy takich obietnicach można się czuć rozczarowanym. Pan Jezus nie obiecał rozwiązania kwestii politycznych. Tak jak dwa tysiące lat temu, tak i dziś, jakże one nas denerwują. Jak żebyśmy chcieli, żeby Pan Jezus za nas je rozwiązał. Nie obiecywał rozwiązania problemów ekonomicznych, o których przecież myślimy, no jakże dotykają naszego życia. Nie obiecał, że Duch Święty rozwiąże problemy zdrowotne. I bardzo wielu się rozczarowało. Nie tego się spodziewali po Mesjaszu, po obietnicy Ducha Świętego. Więc pierwsze pytanie jest takie, czy ja rzeczywiście chcę się otworzyć na moc Ducha Świętego.
I to jest pytanie w całkowitej wolności. Jeśli ktoś z nas się nie chce w pełni otworzyć, to możemy być spokojni. Póki żyjemy na świecie, Duch Święty siłą nie wydziobie. To nie jest taki dzięcioł, który będzie dziobał i wydziobie i wejdzie do nas. Duch Święty spokojnie, jak ta gołębica będzie, ale nie dotknie naszego życia. Pozostanie co najwyżej ta świadomość, że my mamy Ducha Świętego od chrztu, bierzmowania, ale jest on uśpiony. Tak dokładnie uśpiony, że nie działa, bo ja się nie otwarłem na jego działanie. Więc to jest pierwsze pytanie, czy ja rzeczywiście chcę się otworzyć? Czy ja takiego Ducha Świętego oczekuję? Czy ja chcę żyć w pokoju, mieć w sercu głęboki pokój? To jest coś, czego świat nie zna. Nie lękać się o dzień jutrzejszy, a troszczyć się o to, żeby w dniu dzisiejszym wypełnić wolę Bożą z zaufaniem, że Pan Bóg się o resztę zatroszczy. Pragnąć naprawdę zrywać z grzechem jednym, drugim, odkrywać moje zaniedbania, podejmować te zadania, do których Bóg mnie uzdolnił. I tu jest ten taki lęk, że może Bóg będzie zbyt wiele ode mnie oczekiwał, bo dał mi różne talenty, które wolałbym, żeby były schowane, no bo jak będę te talenty uzewnętrzniał, to się narażę. No bo będę mógł błędy jakieś robić, bo będę może na językach innych. Więc jest ten lęk. Czy rzeczywiście chcę wszystko poddać mocy Ducha Świętego, bo On przepalił mnie wewnętrznie. I dopiero gdy powiem, podejmę tę decyzję, że chcę, rodzi się drugie pytanie, ale jak się otworzyć na Jego działanie? I dzieje apostolskie nam mówią bardzo wyraźnie, bardzo prosto. Potrzeba wspólnie modlić się o Ducha Świętego. Duch Święty nie stąpił na apostołów pojedynczo, na każdego w jego prywatnym domu. Apostołowie byli zebrani w wieczerniku na wspólnej modlitwie. W wieczerniku to znaczy w domu, w mieszkaniu. Oczywiście oni też się modlili w pierwszy dzień, dzień szabatu, ostatni dzień tygodnia, w świątyni. Powiem oficjalnie, urzędowo się modlili. Trwali na modlitwie, jak my dzisiaj w kościele modlimy się. Ale oprócz tej modlitwy w świątyni też potrafili się wspólnie modlić w domu. Najpierw wspólnie być razem z sobą. Wiemy, nie było to dla nich łatwe. Apostołowie mieli swoje wady, mieli swoje ambicje, nieraz się pokłócili nawet. I to widzimy, jak się zmagali. Ale Pan Jezus przez trzy lata budował z nich wspólnotę I ta wspólnota, jeden się z nich wyłamał, zrezygnował. Ale to jest pierwszy warunek. We wspólnocie być, mieć przyjaciół, z którymi mogę rozmawiać o sprawach Bożych. Tematy Boże są normalnymi tematami, o których rozmawiamy. Nie tylko pieniądze, polityka, zdrowie. No różne są tematy, na które rozmawiamy z przyjaciółmi w rodzinie. Ale wśród tych tematów najważniejszym tematem jest temat Pana Boga, Kościoła. A więc mieć grupę przyjaciół, z którymi razem o Bożych sprawach rozmawiamy, dyskutujemy, mam wątpliwości, się zapytam, poradzę, jakoś wzajemnie się umacniamy i potrafimy w tej wspólnocie się modlić razem. Bo wiemy dobrze, można nawet przyjść do Kościoła, ale się razem nie modlić. Bo jeśli jestem skłócony z sąsiadem tak, że jemu znaku pokoju nie przekażę normalnie, to my się razem nie modlimy. Jesteśmy fizycznie razem w tym samym budynku, czy w domu, w rodzinie. Ja mogę klęknąć do pacierza, żona klęknie też do pacierza, syn, matka klęknie obok, ale każdy osobno się modli, bo wzajemnie mamy tyle urazów do siebie, że nie potrafimy razem. Więc to jest, to jest ta lekcja z Dziejów Apostolskich. Czy rzeczywiście, czy ja mam taką wspólnotę, z którą razem na co dzień potrafię rozmawiać, pomóc sobie i wspólnie się modlić. To doświadczenie znamy, choćby w maju o tym wspominamy nieraz sentymentem, przy kapliczce, tak całkiem serdecznie, nabożeństwo majowe, wspólna modlitwa i rozmowa wspólna o różnych sprawach i wzajemna sobie pomoc, bo się lepiej znamy. To przecież była taka naturalna forma modlitwy naszych ojców, babci, dziadków i tak dalej. Teraz tym coraz trudniej, ale inne formy się odnajdują. I Dzieje apostolskie mówią o jeszcze jednej rzeczy, że oto gdy Duch Święty zstępuje na taką wspólnotę, to się dzieją naprawdę zdumiewające rzeczy. I nieraz jak myślimy, no to było dwa tysiące lat temu, mówili językami, czynili cuda, prorokowali. To dziś też się dzieje. Dzisiaj wiele wspólnot na całym świecie, wzywając moc Ducha Świętego, doświadcza tych samych darów, nadzwyczajnych darów. I dlatego te wspólnoty odnowy w Duchu Świętym szczególnie, ale nie tylko, tak bardzo mocno się rozwijają w Kościele powszechnym. Ale tutaj jest jedna taka bardzo praktyczna nauka. Jeśli by ktoś chciał taki dar otrzymać i dlatego będzie się otwierał na Ducha Świętego, bo chce czynić cuda, bo chce mieć wielkie emocje w modlitwie, to może się znowuż rozczarować. Nie to jest celem działania Ducha Świętego, takie nadzwyczajne dary. One są znakami dane, danymi również dzisiaj, żebyśmy rzeczywiście wierzyli, że to się dokonuje, że to dalej działa. A co jest celem działania Ducha Świętego? Święty Paweł w liście do Koryntian pisze bardzo wyraźnie. Różne są dary łaski, różne są dary Ducha, ale przede wszystkim chodzi o dar jedności, o dar wspólnoty. Tak jak ciało składa się z wielu członków, a wszystkie członki ciała, mimo że są liczne, stanowią jedno ciało, tak też jest i z Chrystusem. Jest taka lekcja ojców Kościoła, którą kapłani czytają dzisiaj w brewiarzu, że bez wody nie da się zaprawić ciasta. Mąka pozostanie mąką. Potrzebna jest woda. Potrzebny jest Duch Święty, który jest tak jak ta żywa woda jest rozlany, by zjednoczyć. I to jest ten wielki dar, że ja mogę najpierw być zjednoczony z Bogiem. Ja mogę najpierw być jakoś w pełni zjednoczony z samym sobą, swoim powołaniem życiowym. Ja mogę najpierw doświadczać, że mogę rozeznawać, jaki jest najlepszy plan dla mojego życia. Bo pomagają w tym rodzice dzieciom, pomaga nieraz drugi człowiek, żebym no, lepiej swoje życie ułożył, ale przecież nikt z nas nie zna wszystkich warunków swojego życia. Nie wiem ani jak długo będę żył, ani jaka będzie sytuacja wokół mnie. Bóg to wie. I więcej, Bóg mnie tak kocha, że Boży plan jest najlepszym planem dla mojego życia, więc mogę pragnąć ten plan poznawać. Mogę jako młody chłopak, dziewczyna tak zachwycić się Bogiem, że ja chcę wedle Bożego planu szukać w moim życiu, nie moich ambicji. Tak przygotować się czy do założenia rodziny, małżeństwa, czy do innych zadań, do których Bóg mnie uzdolnił. Ja mogę tak w małżeństwie, w rodzinie szukać Bożych planów dla naszego życia rodzinnego. Jak układać życie zawodowe, społeczne. To jest ta pierwsza wewnętrzna jedność, a potem ta jedność z drugim człowiekiem. To Duch Święty ostatecznie uzdalnia słabych ludzi do budowania trwałych małżeństw i rodzin. Tam, gdzie Duch Święty jest nieobecny, gdzie wiara jest eliminowana, to widzimy, zbudowanie trwałej rodziny graniczy z cudem. A tam, gdzie Duch Święty jest obecny, tak na co dzień, zwyczajnie, tam budowanie trwałych rodzin jest czymś normalnym.
Choć nie jest łatwym zadaniem. Czy wreszcie Duch Święty daje taką moc, że człowiek, gdy jest chory, cierpiący, zda się, mówią niektórzy, niepotrzebny społecznie. To mogę odkryć, że jestem potrzebny, że moja modlitwa, cierpienie ma też wielką wartość. Więc dzisiejsza liturgia stawia to pytanie, czy ja chcę szukać takiej wspólnoty, budować takie wspólnoty, wspólnoty przyjaciół. Dlatego tak jestem jakoś przekonany i do tej budowy wspólnoty wśród dzieci, czy schola, czy klub sportowy nasz jakoś się rozwija, czy to jest główny cel też przygotowania do bierzmowania, zbudować taką wspólnotę młodzieży, która będzie razem się spotykała po bierzmowaniu jeszcze mocniej. Będzie taką trwałą wspólnotą. W terenach misyjnych to jest czymś normalnym, naturalnym, bo taka potrzeba jest, żeby świeccy byli apostołami we, we swoich wspólnotach, bo ksiądz się pokazuje raz na pół roku nieraz. No my się przyzwyczailiśmy, że ksiądz wiele rzeczy robi za nas. Ale to jest właśnie też cel, żeby Duch Święty, który umacnia, zwłaszcza młodzież w sakramencie bierzmowania, rzeczywiście przemieniał tak ich życie, by oni tworzyli realne wspólnoty. Te wszystkie wirtualne internety mogą tylko pomagać, wspierać, ale nie zastąpią budowania wspólnoty. Wspólnoty otwartej na działanie Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych, parafian i zapal w nich ogień swojej miłości. Amen.